Siema wszystkim, dzisiej akcja kukurydza. Troszka już cima, bo już mōmy pōł siōdmej wieczōr, ale trzeba to zrobić, bo co? W tym roku jedyn traktor wiyncyj, czyli tyn Fendt. Bydzie lepszy ubite. To już weteran. <laughs> A jŏ ôtwiyrōm burty. Dobra. A, słabo wyostrzŏ, już mu przeszkadzajōm światła czy coś. No trudno. No i kolejnŏ przyczepa pojechała. Niy nagrywałem ôd poczōntku, bo jakoś niy było natchnienia. A tyż dzisiej to takie na dzikich papierach, na wariackich papierach. Miało być ô 3 po południu, a to sie przeciōngało, przeciōngało aż do 6 wieczōr. Piyńć ciōngnikōw jeździ, a dwa ujeżdżajōm. Bydzie grało i buczało. Ależ traci sie tyn telefōn już ô tej godzinie. Tu mōm podścielōne słōmy pod ta pryzma. Ô, udało sie. Załapoł. Ale to już niy ma nagrywania ô tej godzinie. No. Widzicie, słōma je rozścielōnŏ pod pryzma, bo tu troszka mokro było. Trzeba było coś z tym zrobić. A jutro cały dziyń prognozujōm deszcz, wiync to jeszcze musi być dzisiej przikryte. Przynajmniej folia rozwinōńć i rzucić dwie warstwy ôpōn dookoła, a potym to już idzie myśleć dalij nad tym. <clears throat> Nawet za 2, 3 dni. Znaczy jutro mŏ padać, bo jutrze już mŏ być okej. A, traci sie tyn telefōn. Sztyry ôdmiany kukurydzy w tym roku siote. Je Kadryl, je Popis, Boryna i kurde, coś, niy pamiyntōm już teroz.
Z Farmsatu, Farm Pilot chyba, jak sie niy mylã. Dobra. I jeszcze nojbardzij z tego mi sie podobŏ tyn Kadryl czy Ułan, już teroz niy wiym, sōm dwie polske ôdmiany, co jŏ zawsze siejã, Kadryl, Ułan, niy wiym, kerõ w tym roku posiołech. Musicie sie wrōcić do filmiku z siewu kukurydzy. Jedzie nastympny. To je luksus, niy? Stojã z rynkami w kapsie i nagrywōm. Ależ tyn telefōn sie traci już ô tyj godzinie. Jest, niy wiym, jak ustawić tryb nocny, ale niy wiym, czy w ôgōle coś z tego wyjdzie. Teroz jedzie prawdziwy potwōr. Tyn bulgot silnika Masseya je przepiykny. Z fliglym. To robi robota, naprŏwda. Ależ. Pewnie pełno łap w dōł bydzie przez tyn ôbraz. Stabilizacji brak. <laughs> To je nojlepszŏ przyczepa, niy trzeba jōm ôtwiyrać, sama sie ôtworzy. No, kolega zjeżdżŏ, drugi wjeżdżŏ. Już myśloł, że nastympny w bramie je, ale to było ino jakeś auto. Niy wiym, to bydzie chyba dość krōtki vlog, bo tu niy ma czasu ani możliwości nagrywać, a już sie, widzicie, noc robi. Także niy wiym. Dobry. Już mi rynka boli ôd tego trzymania telefōnu. To je tego 2,5 hektara, mi to wystarczy. Tam jeszcze widzicie na kōńcōwce, jeszcze zostało na jakeś 2-3 miesiōnce leko. O, to je piykne ôświetlynie.
Piyńć ciōngnikōw wozi, dwa ujeżdżajōm. Niy wiym, już to chyba gŏdołech, ale co mōm tu gŏdać wiyncyj? <laughs> No to je kōnkret hałda. Troszka mu to wyczyszcza, jak to zamknie. Aż z tego zderzaka choć to zrzuca. O, ciach, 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 ciach. Okej, je i buczy. O. Corŏz ciymnij, no niestety, ale niy bydzie tyn telefōn dobrze nagrywać. Z minuty na minuta gorzij. O, koledzy na pewno se za chwila światła ôdpalōm. O, patrzcie, jak fyndzior ruszył przez hałda. Skubany. Czuja sie normalnie jak Szaranowicz, kōmyntujōnc te zdarzynie. <laughs> O, idzie jak czołg. O, nastympny wjeżdżŏ do placu i bydzie musioł wycofać, <laughs> bo jeszcze poprzedni niy wyjechoł. Abo sie zmieszczōm, no, elegancko. Miejsca dość. Dobra, jak jeszcze coś dogrōm, to dogrōm, niy, to nara. Ale bydziecie widzieć później. <laughs> No i cześć wam wszystkim. Tamtego dnia już nic niy nagrołech, to było przedwczoraj. To był 21 września, dzisiej 23 września, jak widzicie, pryzma już przykryto. No niy nagrywołech wtedy już nic, bo sie cima zrobiło najzwyczajniej w świecie. Zresztą było widać na pewno, widzieliście zresztą w pierwszej części, że to sie już niy chciało nagrywać. To sie już zawieszało. A tu mōm, ô, w tym roku bioło folia. Niestety tu na kōńcōwce musiołech nadkryć czŏrnōm foliōm, bo już mi tu szkodniki w postaci jakichś psōw, czy kotōw, czy cholera wiy czego zaczły dziury robić. I musiołech to nadkryć, bo ôd tego miejsca do tego była pojedynczŏ folia, bo jŏ 33 metry kupiōł rolka i to było rozwiniynte na całość. Z tym, że starŏ folia dołech pod spodek, a nowŏ na gōra. No tak na ôpak w tym roku, ale chciołech, żeby ta bioło była na wiyrchu. I sōm dwie warstwy w tej chwili. A na przyszły rok już normalnie dōm nowŏ bioło pod spodek, a starŏ bioło na wiyrch, tak że bydzie przykryte już tak, jak mŏ być. Tu widzicie, no, pryzma je dość kōnkretnŏ.
Tu starŏ folia. Teroz je problym, bo starōm foliōm niy ma co zrobić, trzeba było dać do utylizacyje. Firma, co śmieci przyjmuje, niy zamierzŏ tego brać, wiync to sie biera na sposōb i na to na mniejsze kawałki, ładujã to do kubła. I za pŏra miesiyncy tego niy bydzie. Dostanōm to w kuble i bydōm zadowolyni, no, załatwiyni. Niy bydōm mieli wyjścia, bydōm musieli to wziōńć. Na wiyrch jakiś worek śmieci i już grŏ i buczy. W sumie to śmieć, no. Co? Folia, folia, czystŏ folia, troszka zmazanŏ, no. Do utylizacyje po co? To sie nadŏwŏ na recykling przecież. Tak gadka, że recykling, że te wszyjske sprawy ôdnośnie ôchrōny środowiska, a ônym sie niy godzi folia jako czysty materiał wziōńć na utylizacyjõ. No to już je coś, niy? Fakt, jakeś tam troszki gliny sōm, ale to by sie wytrzepało, niy? Ale niy, to niy. No. Idã se właśnie po moje widły. A zakupiłech se jakiś czas tymu. Widać. No. Warte swojej cyny, wōm powiym. No i tak to wyglōndŏ, no. Jak widzicie, ôpōny pod słōńce. Jak widzicie, ôpōny, dwie rajki sōm prawie, praktycznie tak jedna koło drugij. Starołech sie przinajmnij. A tam wyżyj to już sōm tak porzucane, bele jak. Na ôdpierdziel, jak to gŏdajōm. No. Tak nawet dość gynsto, ô. No, no, no. Je tego masa. 2,5 hektara w tym roku było zesiekane. Tu myślã na tyj kōńcōwce. Tak praktycznie to tu sie zaczynŏ kōńcōwka, no że jeszcze nadkryłech tōm foliōm, bo to było bardzij ôdkryte. I tu mi sie zaczynŏ już te zeszłoroczne. Tu widzicie, jeszcze dość sporo tego je. Wydŏwŏ sie w telefōnie, że tego niy ma aż tela, ale je, wōm powiym, solidnie jeszcze. Tu już mōm ôdkryte. Ach. Wiadōmo, delikatne jakeś straty muszōm być. Szczególnie na kōńcōwce, bo na kōńcōwce już tego tak niy ujeździsz do porzōndku. Tam pod tym tyż jeszcze widać, ale to już potym wejdzie do gōry, to już tam niy bydzie żŏdnych strat. Z tym, że tak, to tak wyglōndŏ, że jakbych to ôdsłōniōł dalij z meter, to tam niy ma w ôgōle nic zniszczōne. Ale jak to ôdsłōniã dalij meter, to mi sie to i tak zepsuje i tak, wiync to tam je cienkŏ warstwa, tam 5-10 cyntymetrōw, no. Także niy ma źle. Tu je to, co żech ôdrzuciōł, a tu już je tak z, niy wiym, z 3 tygodni kaś. To jeszcze z tamtyj strōny przycisłech tu, żeby to na jednym miejscu mieć. Tam mōm to, co skosiłech na kartoflach. To se abo przegnije, abo niy wiym, abo rozwleczã to, żeby sie wysuszyło i sie to spŏli. Żŏdyn śmieć, ôdpad to niy ma, to niy wiym, chyba raczyj to idzie spŏlić, że ôn sie chyba niy bydzie ô to Kłōcił ze mnōm, wadził po naszymu. No i tak to wyglōndŏ. To je moja niezniszczalnŏ koparka, ładowarka w tyj chwili, koparka zdemōntowanŏ z niego. <laughs> No i tak to wyglōndŏ, no. W telefōnie to niy ôddŏwŏ, ale ta pryzma mŏ 33, zawsze brakuje. To jakeś 35 metrōw, myślã, mŏ długości ta pryzma, wysokość te tak koło 1,70 m, miejscami do 2 metrōw nawet. Ta nowŏ je tam ciutko niższŏ, ale to przez to, że ôna je bardzij ubitŏ. Bo w tym roku, jak widzieliście, dwa ciōngniki ubijały. To je dużo lepij, bo jak jedyn ubijoł, to ôn niy nadōnżył, jak przijechoł tyn Fliegl na przikłŏd i wywalił z siebie, to ôn to nawet niy zdōnżył wciś dalij, a już była nastympnŏ przyczepa. No i tak. Także akcja kukurydza uważōm za zamkniynto. Tak, jeszcze pōdã do trzech znajōmych ôtwiyrać burty w zamian za to, że ôni mi wozili. No i tam jeszcze u sōmsiada, tam widzicie, je resztka pryzmy, a tam bydymy we wtorek, wrōć, w sobota sypać do pełna. Niy wiym, chyba jakeś 8 do 10 hektarōw, niy wiym, w zależności ôd tego, jak to bydzie wyglōndało na polu. No mogã powiedzieć już, że plōn je ciutko mniejszy, bo to było widać na polu, że było trocha mniyj. Może były wysokie, ale niy były takie grube, jak powinny być. Ale kolby były dość solidne. Robiłech te testy, jak widzieliście w tym moim filmie z siewu, że tam bōł Popis, Farm Pilot, Ułan bodajże i coś tam jeszcze było takiego. Ułan, Ułan, Ułan i Boryna, o. I te trzi ôdmiany ôprōcz Ułana to były ôdmiany, co Ułan abo Kadryl, teraz niy wiym, musicie sobie sprawdzić w filmiku z siewu. I te polskie, ten Ułan abo Kadryl to mi wyszło elegancko, jak zawsze, a te trzi pozostałe, no niy było to złe, ale niy wrōcã już do tego, także zostanã przi tym, co było. Na prziszły rok sobie zaś kupiã tego Ułana i Kadryla. To jeszcze wychodziło mi nojlepij. Bo tu tak było widać, że takie poskŏkane, niy? Jedne rzōndki wyższe, drugie mniejsze, jedne nojwiynksze i to właśnie bōł tyn Ułan abo Kadryl. No. Także co? Tu już pryzma je. No to może tak niy wyglōndŏ. Ale ôdejdźmy może kawałek.
I teraz już to lepij widać, jakie to je długie. No. Dobrze, także niy zawracōm wam gitary. Podsumowanie je takie, że kukurydza była okej, niy było źle. A już na wiosna myślã, że bydzie z tego koszmar, bo ône na poczōntek czerwca, jak kosiłech łōnki na siano, to były ôgrōmnie mizerne, to były takie malutkie, blade. Ale potym sie to zabrało, no wyskoczyło, ale niy było tej grubości źdźbła, czy jak to tam chcecie nazwać, roślina niy była takŏ grubŏ, potynżnŏ. Chociŏż nawozy dolistne prziszły, ale w tym nam to tak ciynżko powiedzieć, czy tyn nawōz dolistny pōmŏgŏ, czy niy pōmŏgŏ. Bo w sumie pryskŏ sie w tym mōmyncie, jak ôna startuje. Jak dochodzi do tego mōmyntu, że idzie ledwo traktorym wjechać, to sie pryskŏ tym nawozym. Potym sie jeszcze idzie pŏrã dni późnij, jak już tak faktycznie bida wjechać w niã. A potym to ôna już startuje do gōry, a to by trzeba było test zrobić po prostu na pōł hektarze, powiedzmy, niy popryskać dopalaczym i sprawdzić, czy bydzie to samo, czy niy bydzie to samo. Może to nawet niy zauważymy na wysokości, ani na grubości kolby, może to zauważymy na grubości rośliny samej. No niy wiym, no. Jak wy uważŏcie? Jak dotrwaliście do tego mōmyntu, to napiszcie mi tam, co wy myślicie na tyn tymat, jakie mŏcie wasze ulubiōne ôdmiany kukurydzy, które wam nojlepij plōnujōm na kiszōnka i jakich ôpryskōw używŏcie na zwalczanie trawy, chwastōw i czy dŏwŏcie jakeś, jakie dŏwŏcie nawozy przede wszystkim, ile, a tyż czy dŏwŏcie nawozy nalistne. No i to by było tak tela, no. Dobra. Także z pryzmy kiszōnki. <laughs> No, tak jeszcze ôstatni rzut ôka na pryzma kiszōnki. Dobra, tak dobra. Bydzie okej. Trzymajcie sie, dziynki za ôglōndanie. Dziynki, że ze mnōm wytrzymaliście. Bardzo mi sie podobŏ, że takŏ ôglōndalność była pod vlogiem ô Maseju, który sie mi popsuł, no ale dziynkuję bardzo Andrzejowi, kery pōmōg mi zjechać do chałupy z tym traktorym i naprawił to praktycznie, bo jŏ tam ino tak pōmŏgoł przi tymu, idzie powiedzieć, że ôn to w wiynkszości zrobił sam. No i poszło to w miarę okej. Drogie to aż tak fest niy było. W tysiōncu sie zmieściłech i z paliwym, bo trzeba było jechać aż do Sośnicowic po czynść, bo tu na miejscu w Raciborzu to ani jedyn sklep niy mioł na miejscu. Panie, zamōw se pan na za pŏrã dni. My bydymy mieć za 2 tygodnie, a drudzy powiedzieli, że bydōm mieli za prawie tydziyń. No to dziynki bardzo za taki interes. Czyli lipnie troszka. Wiync Masej zrobiōny, kukurydza skōńczōnŏ, wykopki tyż zrobiōne. Wiszã wam jeszcze zaległy filmek z wykopek. Niy wiym, kery bydzie szybci, ale kiedyś tam wrzucã jedyn i drugi. Także tam Siadōm w fura i pyndzã dalij robić. No bo co? Bo trzeba robić, no. Pomału sie szykować do siewōw. Jeszcze jutro mŏ przijechać takŏ specjalnŏ maszyna, kerŏ ôdsiewŏ, czyści zboże i zarŏz zaprawiŏ, wiync bydã mioł ô jedna rzecz mynij do zrobiyniŏ. Ôni bierōm 150 złotych ôd tōny, wiync na pewno je to dużo lepszŏ rzecz niż młynkiym ryncznym kryńcić, a potym zaprawiać to w betōniarce. Także tak, ô, to wiycie, co u mie słychać. Trzimajcie sie, na razie, bajo.